Cześć, witajcie. Witam Was z Radziejowej. Piękny poranek, szron, śnieg, chmury i mróz. To pierwszy pandemiczny, mroźno-zimowy mój trening w tym sezonie. W dole gdzieś Rytro i Piwniczna z tamtej strony. Tam Szczawnica, wąwóz Homole i Tatry za chmurami. Chciałem dzisiejszego ranka podzielić się z wami krótkim takim w sumie vlogiem z fantastycznej trasy, którą dzisiaj właśnie sobie zapodałem. Wybiegłem ze Szczawnicy, kierując się ulicą w Dolinę Białego, a stamtąd czerwonym szlakiem, właśnie sobie tutaj po tych górkach, które widzicie za moimi plecami, podążając czerwonym szlakiem na Obicę, później takim łącznikiem niebieskim znowu na czerwony i czerwonym szlakiem tutaj przez te górki prosto na Radziejową. Trasa jest dość zróżnicowana, bardzo łatwa w pierwszym odcinku, później tutaj pod samym szczytem bardzo mocno kamieniczna i dość stroma, ale nie wymaga nie wiadomo jakich umiejętności. Naprawdę serdecznie polecam tą trasę, must have, jeśli jesteście gdzieś tutaj w Pieninach, w tej okolicy. Teraz pozostało tylko w dół, bo chcę sobie taki mocny zbiegowy trening e, zrobić. Lecę, bo zaczynam je już dosyć mocno wychładzać. Po szybkim zbiegu jestem znowu przy rezerwacie Białej Wody. Zostało mi jeszcze jakieś cztery kilometry, no ale to już tylko asfalt, więc nie będę was zamęczał asfaltem. Piękna trasa, polecam. Myślę, że to dzisiejsze moje bieganie miało jakieś dwadzieścia sześć kilometrów. No ale cóż, to tyle, słuchajcie. Na razie, do zobaczenia. Cześć!